To są wibracje, kochani. Relaks. DREAMKASHA. Dzień dobry, moi mili. Dzisiaj znowu rozmawiamy na temat manifestacji energii, wibracji i częstotliwości. Dzisiaj przy tonach, przy dźwiękach gongu. Moi kochani, dzisiejszy wpis na bloga na mojej stronie internetowej www.dreamkasia.com jest tam opis szczegółowy, w jaki sposób zwracać się do swojego własnego umysłu, aby przyspieszyć proces manifestowania sobą i z stanem swojego istnienia, ponieważ pracujemy tutaj z manifestacją z poziomu życzenia spełnionego, czyli oparta jest ta moja praktyka na prawie założenia. Także zapraszam serdecznie do lektury, ponieważ to są fajne, szczegółowo opisane różne przykłady tego, jak można zwracać się, aby umysł zaczął podłapywać to jako naszą nową prawdę, jako naszą nową wersję. Dzisiaj też chciałam Wam tutaj wypromować moją kolejną mój wymanifestowany wzór, proszę bardzo. Jest do kupienia w moim sklepie internetowym. Zapraszam serdecznie. Piękna serwetka. Można sobie taki łapacz snów z tego zrobić, jeśli ktoś ma ochotę, albo po prostu użyć jej do dekoracji i ocieplenia wnętrza. Kochani moi, dzisiaj właśnie chciałam do Was mówić na temat tego, co my często mówimy w naszej głowie i w jaki sposób przekonujemy ją do tego, żeby stało się to, a nie co innego w sposób nieświadomy, tak? Czyli to jest drogie, ojeju, wszyscy są teraz jest w ogóle sezon przeziębień, tak? To jest numer 1 afirmacja, która powie Twojej głowie, że Ty masz być chora, chcesz być chora, tak? Nie. Ja jestem szczęśliwa, że ja mam taką wysoką odporność, o którą ciągle dbam i dzięki temu zawsze jestem zdrowa. Taka prawda dla Twojej głowy, jeżeli będziesz ją powtarzać i będziesz w to wierzyć i sercem, prawda, to uwydatniać, emitujesz całkiem inną częstotliwość niż mówiąc, a ja się przeziębiam zawsze 2 razy w roku. <laughs> To jest afirmacja, którą Twoja głowa przyjmie jako prawda, ponieważ Ty w to wierzysz. Dlatego potem przeziębiasz się 2 razy w roku i dziwisz się, że inni się w ogóle nie przeziębiają, tak? Oczywiście 2 razy w roku nie jest tak źle w porównaniu z tymi, którzy się przeziębiają 10 razy. Natomiast jeżeli jest możliwość w ogóle się nie przeziębiania i zawsze bycia zdrowym, to dlaczego z niej nie skorzystać, skoro to tylko i wyłącznie kwestia Twojego przekonania, tak?
Prawo założenia i manifestacja z takiego właśnie poziomu życzenia spełnionego polega na tym, że Ty przyciągasz do siebie wszystkie zdarzenia, ale świadomie swoim stanem istnienia. A Twój stan istnienia, jeżeli jest odległy od tego, który Ty chcesz, żeby istniał w Twoim życiu, no to trzeba zrobić pracę z głową i pracę wiadomo w umyśle, ale również ze swoimi emocjami i uczuciami zrobić porządek, tak? Ponieważ wszystko musi grać i ta energia musi być czysta, żeby spełniło się i dokonało się to, czego Ty pragniesz. Dlatego ta manifestacja swoim stanem istnienia jest taką ciekawą praktyką, ale też sztuką, ponieważ niejednokrotnie, właściwie za każdym razem, każdy z nas jest inny, wiadomo, należy sobie samemu wybrać swoją metodę na to, w jaki sposób my chcemy wizualizować, bo tylko my tak naprawdę wiemy, czego my potrzebujemy tak od serca. Jeżeli my będziemy ze sobą szczerzy naprawdę i pomyślimy sobie, co by mi teraz na tą chwilę przyniosło największą ulgę i co by spowodowało, że ja teraz jestem w poczuciu pełni, to niejednokrotnie wcale nie będzie rzecz, której Ty myślisz, że chcesz, tylko będzie to całkiem coś innego. To całkiem coś innego. Z reguły jest to Twój głos intuicji, który podpowiada Ci, co jest Twoją ścieżką, wbrew temu, co inni mówią lub myślą, że Ty powinnaś chcieć dla siebie, tak? Dlatego zapytaj się szczerze i bądź szczera ze sobą, czego ja tak naprawdę chcę. I co teraz spowodowałoby, że ja już teraz poczułabym się bezpieczna? W jaki stan, co potrzebuje tak naprawdę moje ciało, żebym ja czuła się całkiem bezpieczna i spełniona. W tym stanie spełnienia jesteś już w wysokich częstotliwościach poczucia ulgi i bezpieczeństwa. I dopiero wtedy zaczynasz tak naprawdę wypuszczać wszystko z siebie, co Ciebie blokuje przed tym, żeby stać się tą silniejszą wersją siebie, która ma absolutną moc sprawczą, która ma silne granice i która potrafi tworzyć sobą, tak? I nie musi się napracować, i nie musi się po prostu męczyć i ciągle być zmęczona, i ciągle być w szoku, i ciągle być w chaosie, tylko może spokojnie sobie realizować swoje codzienne zadania w stanie już spełnionym. Wtedy wiadomo, że zauważa się pewne takie Trochę niepewności i lęki, które przychodzą jako naturalny proces, ponieważ Ty tak naprawdę manifestując stanem istnienia stan odległy od tego, w którym jesteś aktualnie, czyli taki brakujący bądź w niebezpieczeństwie, bądź taki właśnie w trybie przetrwania, w naturalny sposób będziesz odczuwać zmianę w swoim fizycznym ciele. I to może się ujawnić jako symptomy takiego detoksu, tak? Że nawet Cię coś zaswędzi, albo jakieś mrowienie poczujesz, gdzieś energia się przesuwa, jakieś napięcie przesunie się z barków do szyi. To jest bardzo wszystko dobre dla Ciebie i bardzo sprawnie Twoje ciało działa w momencie, kiedy Ty czujesz się bezpieczna. Natomiast tutaj trik cały polega na tym, żeby utrzymać tą wysoką wibrację w ciągu dnia przez cały czas i nie pozwolić zewnętrznym czynnikom, żeby Ciebie zdestabilizowały. Bo wtedy wychodzisz z tego stanu istnienia, który manifestujesz i tak naprawdę podświadomość przynosi Ci pomieszane sygnały. Raz jest tak, raz jest tak. To dlatego, że wybija Cię i to też jest całkiem naturalne, szczególnie na początku. Natomiast jeżeli możesz się utrzymać jak najdłużej i zwracać uwagę na to, to to jest bardzo zbawienne i pomaga w szybszym tak naprawdę dotarciu do tego miejsca, w którym Ty już chcesz być w fizycznym świecie. Ponieważ Ty odczuwając i manifestując z sobą nową swoją wersję, Ty przeprogramowujesz swój system nerwowy i to trochę potrwa. Zanim Ty przyzwyczaisz się ze stanu nie mam na mam, brakuje mi na jestem spełniona, wiadomo, że ciało będzie musiało dostosować się do Twojego umysłu i będzie czasami z Tobą walczyć, będzie wewnętrzny konflikt. Jeżeli taki konflikt zauważysz, to bądź pewna, że to już jest właśnie sygnał bardzo pozytywny, choć może nie odczuwalny w bardzo przyjemny sposób, ponieważ realizuje się w formie napięcia, ale jest to dobry znak, ponieważ nie dałoby Twoje ciało Ci znaku takiego oporu, gdybyś już nie była na dobrej ścieżce do sukcesu. Także zapraszam do tego, do tej refleksji, do wracania do siebie, do zwracania uwagi na swoje emocje i odczucia w każdej minucie swojego dnia, na zwracanie uwagi przede wszystkim na to, jak Ty się czujesz i na to, jak Ty reagujesz, a nie na to, co robią inni, tylko na Twój własny stan istnienia, ponieważ tylko z niego wychodzisz i emitujesz sygnał, który ze względu na Twoją elektromagnetyczną naturę później magnetyzuje do Ciebie wszystko, co jest w harmonii z tą częstotliwością, którą wygenerowały Twoje emocje i myśli.
Dlatego to takie ważne, dlatego bardzo Was kocham i dzielę się tym dalej. I zapraszam na kolejne wpisy na blogu, na mojej stronie, przypominam, www.dreamkasia.com i moje magiczne łapacze snów, które przypominają wszystkim o tym, że obrali pewną ścieżkę, pewne cele i mają się ich trzymać. I te marzenia nasze mają wszystkie się spełniać, a stan istnienia, spełnienia zaczyna się od środka. Kocham Was bardzo. Do zobaczenia.